Cześć, witam was bardzo serdecznie w 44. odcineczku z serii Amerykańska Ekspansja. Są ze mną dwa maczki i Magestro.
Cześć, cześć.
No. I tak, wiecie, sąsiad musi być zazdrosny, a my mamy promocję na Superbę. Nie na Skodówkę, tylko na przyczepki. Więc no. Kupujemy oczywiście. Bierzemy blachy? Nie, co? Nie no, weźmiemy blachy. Jakie blachy? Bierzemy te personalizowane, czy... Nie no, jakie chcemy?
Nie wiem. Pierwsze lepsze.
Blachy. No bo to jest 60. Czy weźmiemy typ blachy ten, ustawimy sobie 600. O tak sobie. 600. 600 plus.
Mm.
Nie, czekaj.
O! Daj 500 plus.
Da się tu ustawić tych? Plus? Nie, nie da się. Co za syf, głupie to jest. Nie da się znaków specjalnych ustawić. 600 PCC. Niech będzie. Kolor czarny. Oczywiście ja bez tablic. No tylko z tyłu, bo nie mamy innej opcji. 600 CCC? Nie wiem czemu CCC. Propsy miały być, no nieważne. Jeszcze bierzemy sobie w chromie. Weźmiemy sobie ze stali nierdzewnej i kolor poszycia. A niech zostanie taki ciemny. Chyba że biały.
No.
Biały? Ale czekaj, bo to będzie droższe. Nie, dobra, ciemny wygląda lepiej. Dobra, za stal musimy co prawda 8 kafli dopłacić, ale przez to wyglądałem lepiej. Tyle. Gadane. Gadane.
No i już.
Dobra, mamy lepszy niż sąsiada. Prawda, najlepiej było kupić jeszcze jeden zestaw, ten środkowy. I wpieprzyć do tego zestawu środkowego. W sensie ten pierwszy, ten krótki. No bo one były na 3, tyle że no niestety nie mam miejsca. Generalnie pękło nam półtorej bańki, prawie bańkę 600. Poszła sałata na sprzedaż, bo była fajna cena i teraz jeszcze będziemy musieli na miód polować. Ale to chyba gdzieś marzec był, z tego co pamiętam.
No.
Nie pamiętasz w ogóle pewnie.
Ja już przypieprzyłem pewnie. Tak. Tak. Czemu to cofa tylko 15 na godzinę? No są szybsze w realu.
Tym gdzie jedziesz?
Ja do pełnowe nabytku. Nowy psy.
A po co niech stoją tam? Po co na placu tutaj miejsca nie ma gdzie się wytrać, a ty jeszcze przyczep będziesz pchał dwie.
No ładne są. Dobra, wyłączę pokaz drogi. Jaja, ziarka, co ja chciałem? Miodek. Miodek. Kubuś lubi miodek. Teraz jest najlepsza cena na miodek. Trzeba miodek wywieźć. Do fabryki płatków zbożowych. Miały zostać. Sam gdzie mi jedziesz.
No bo ja chciałem, no to ja już.
To za trep. Po prostu zabierz to ma.
I się szykuj, tam będziesz mi zaraz ładował ten miód.
Ej, ale to są... Czekaj, bo są chyba dwa rozmiary tych. Tak mi się chyba wydaje. Zaraz sprawdzimy. Tak, bo to są mniejsze. Bo to są dwie trzydziestki, a tamte jest 35. To. Bo to są te mniejsze. Bo jeszcze są z Load Kinga. To są Winstony. Wilstony. To by było dziwne. Bo one mają tyle samo co randomka. Tak więc mam beka trochę. Ale dobra. Dlatego były takie tanie, bo są te tańsze, te drugie były za... Nie widziałem tego. Akurat mi coś do oka wpadło. Żeby nie było. Dobra, to jedź sprzedać miodek. A ja już przemyślę, co gdzie siejemy.
Chodź mi pomóc załadować.
Miałeś podpiąć tylko kurde tego. A coś ty tu odwalił? Nie wiem. To weź drugiego tira, jak nie umiesz cofnąć.
Już jadę, ale załadować tam na ten, jedź. Idź tam pod miód, bo ja nie wiem dokładnie gdzie to jest nawet.
Zaraz tam wejdę.
Ja.
Dobra, owieczki pracują. Myślę, co jeszcze. Albo czekaj, bo musimy ustalić, co gdzie siejemy. Po słoneczniku miało iść co? Kuku.
Zaraz będziesz ustalał.
Mhm. Po słoneczniku kuku. To będzie kuku.
Tutaj?
Z drugiej strony. Tu musisz wjechać. Tu musisz wjechać, tu. Cofniesz to złapię akurat ten miód sprzed 100 lat, to jest za płotem.
Dobra, akurat nie ten. Tęskniał. Ja lubię taki. Moje ulubione.
Nie otwieraj tyłu.
A...
X-em. Tyłu.
O!
Cofaj. No cofaj.
Cofam.
Kurde. Nie otwieraj tyłu, mówię po rusku.
Ten przypadek, no wiem.
Czekaj.
Idź do babci.
No, wciśnij jeszcze raz R. Dobra. Zapnij pasami, teraz to zbierz. Dobra, dobra.
Jeszcze jakieś coś?
Nie, to tyle.
A dokąd?
Czekaj. Tak, to tyle. Dobra, to ja biorę... Kurde, myśmy to zepsuli, to ty miałeś wziąć tego maka. Ja biorę drugiego i biorę cysternę. Gdzie jest cysterna?
Tam po lewej.
Gdzie po lewej?
A dokąd to wywieźć? Dokąd to wywieźć?
Zbożowych.
Gdzie to jest?
Fabryku płatków zbożowych.
A co, mamy kupione?
W tym drugim miasteczku. Gdzie jest niby ta do wody? Nie ma tu M.
No tam, w tym zagajniku takim.
Ej, ile my mamy tych autoloadów? Czekaj.
Obok 52. O, tu jesteś niedaleko.
Czekaj, bo ja teraz mam... Mam teraz bardzo ciekawe pytanie. Przypadkiem ta nie... Plandeka nie jest pełna mąki. Nie, 12 ton tam jest na niej. A mąka już tam pewnie 3 sezony leży. Dlatego tylko 12 ton zostało.
A ile mamy tutaj sezonów ogólnie?
Nie wiem. No nie powiem ci, bo na karierze tylko da się sprawdzić.
Gdzie?
Na karierze.
Jak na karierze?
Na karierze. Nie da się na multiplayerze sprawdzić.
Mhm.
Gdzie niby jest to? W którym zagajniku do cholery?
Obok 52.
A, no to mów, że koło szklarni tych czterech.
Mówię.
Dobra.
Boże święty.
Miałeś tego moda musisz tam do tych szklarni.
Dobra, to jutro wgramy. Poniedziałek.
Jutro mnie nie ma.
No to mówię w poniedziałek. Ej, pomożesz?
Z czym? Z czym? Gdzie ty jesteś?
Tu się zablokowałem.
O Boże, do rowu wjechał. Czekaj, popcham.
O!
Do drugiego.
<laughs>
No hopie.
Dlaczego on tak skręca sztywno? On sztywno skręca.
Pamiętaj, piłeś, nie jedź.
Piłeś? Jadź. <laughs>
Odpiąłeś se kurde te w środku. No majster, do cholery jasnej. Trudno się na drodze utrzymać. Ja rozumiem, że to tył napęd, ale no.
To mamy kupione te płatki zbożowe, czy nie?
Nie. Chyba nie. Może ktoś kupił, nie wiem po co, ale nie. Obok jest co? Mleczarnia? To będziemy mieli znowu chyba pół bańki, nie? Ej, nie gadaj to wszystko. Nie gadaj, że są całe pieniążki.
Nie. Nie, nie.
Ej, to chyba z 10 sezonów tam ten miód leży, nie?
Leci. <laughs>
Dobra, jak to tu wygląda? Co tu jest? Owies. Nie wiem, kuku tu zasiejemy. Albo słonecznik, o. Słonecznik. To tyle?
Nie, nie.
Dobra, jak to wygląda czasowo? No nie, no trzeba było po prostu tego miodu się pozbyć. Luty mam dopiero, to możemy coś siać. Bawełnę. Ale od jutra już możemy lecieć z resztą, więc lecimy sobie szybko. Co, ile ci tam zostało, bo chcę...
Już. Jeszcze czekaj. Z 2000. Dobra, no.
Tak, oficjalnie, generalnie to musimy tego, nie? Te tkaniny tam przetransportować do tej drugiej fabryki, bo...
No to akuratnie póki lawety mam ten pięte.
Tak, bo po prostu nie ma. Bo... No bo nie ma tam w tym, nie wyrabia. No nie ma zapasu. Ach, olej trzeba jeszcze wypróżnić. Zapominam cały czas o tej olejarni. A ona i tak powoli chodzi nawet na tym modzie razy dwa. Bo to jest szok. Czekaj, to jest słonecznikowy, czyli zapakowy tu. No teraz jak leci na dwa, to ona strasznie wolno chodzi. One są po 1000 litrów. Palety, a są takie malutkie.
No bo olej ma inną masę pewnie.
A właśnie olej jest lżejszy od wody. To powinien być mauser tego oleju. Wielki mauser.
No.
A to są takie pyrtki. Jakby tak na przykład, nie wiem, mleko pakowali albo coś w tym stylu. Za przeproszeniem do Passata by więcej weszło. Nie wiem, czemu to tak przeskalowali.
A to zawieź tylko to, co to jest te 12 ton.
Jakie 12 ton? To.
Tych ubrań. Tych ubrań.
Nie ubrań! Tkanin do ubrań. Gdzie ty jesteś? Tu. Tkaniny, tak, tkaniny, ale do tej fabryki ubrań. To co tu są luzem?
Dobrze wziąłem.
Tkaniny do ubrań, a nie ubrań.
Oj, zobacz, czy to jest to.
No tak, nie ma nic innego.
A gdzie? Pokaż, stań gdzie.
No tu do tej. By trzeba było jeszcze raz postawić, póki ona nie chodzi.
Postaw.
Ubrań tam jest 140. Ale to możemy zrobić. Czekaj, bo ja ją sprzedam i postawiłem jeszcze raz, tylko wyżej.
Portal. Ogień.
O! Panartę zepsułem. To była przędzalnia? Nie. Zakład krawiecki. Ja, produkcja. Piekarnia, cieśla, mleczarnia, młyn.
Elegancko.
Idź.
Masz też lagi teraz?
Nie wiem, bo nie. Bo ja siedzę tylko w tirze i patrzę właśnie, co ty robisz.
To tak czy siak powinieneś mieć. Bo ja tu teraz wyrównuję teren na pewno. Dobra. Ale to możesz już tu podjechać w sumie.
Dobra. Kida. A kaj to się tyguje tu?
Dobra, asfalt.
Czy to z tutaj, czy ci z tyłu?
Tu z tyłu. Mhm.
Jak tu mówią, jak nie mogę, to przez nogę.
Kto tak mówi?
Co?
Kto tak mówi niby?
Kiepskich.
A, spoko.
<laughs> Czyli taka niż polskości. Taki plebs. <laughs> Według ciebie. Bo ty to wiesz, ty to oglądasz Stranger Things.
Ja nie oglądam.
Tego, kurde, popchło. Odcinek nagrywasz jeszcze, czy nie?
No tak.
Ajajaj.
To nie jest proste, tu malowanie tego.
Ty, czemu to jest bałwan?
Bo jest zima jeszcze.
Jakiś.
Wygląda słabo, nie?
Robi wrażenie. <laughs>
Wiem.
To ustawić na sprzedaż te ubrania?
Nie! Chory jesteś.
<laughs>
Zaraz ci pokażę, będzie robić wrażenie.
Jajami o matę. What you doing?
I...
Pieniądze lecą przecież, to.
Tam. Pieniądze. Szybko przyszło, szybko poszło.
Bardzo ładnie. Robi wrażenie.
Ej, a po co pobrałeś tego case'a Maxuma, ten malutki?
Jakiego? Nie pobierałem. Majster, ty paciuloku jeden pieprzony!
Jest. Eee.
No, trzymaj to się, na razie, cześć i pa pa.